Witam. Przed chwilą doszła do nas paczka od firmy STIHL. Na paczkę czekaliśmy dwa tygodnie, lecz idzie ona z Norwegii. Jest ona całkiem solidnie zapakowana, lecz nie było możliwości, aby coś wyleciało. Więc znajdziemy tutaj różne specyfikacje odnośnie ich firmy. Znajdziemy także katalog odnośnie nowości od firmy STIHL oraz katalog odnośnie kosiarek. W paczce już nic więcej nie ma, więc jeżeli planujemy zakupić jakąś kosiarkę, to zapraszam do odwiedzenia tej właśnie firmy. Zapraszam także do subskrypcji naszego kanału na YouTube.